Od pierwszej porannej zmiany zatrzymały się koła szybów we wszystkich kopalniach. Pracują tylko dyżurne służby utrzymania ruchu zabezpieczające funkcjonowanie zakładu. Tegoroczne święto górniczej braci, tak samo uroczyste jak w minionych latach, ma jakże inną wymowę. Bytom. Już wcześnie rano górnicy kopalni Dymitrow przyszli wraz z rodzinami na swoje barbórkowe spotkanie. Jego częścią było odsłonięcie pamiątkowej tablicy poświęconej tym, którzy w tej kopalni zginęli przed rokiem w katastrofie górniczej. Kwiaty od rodzin poległych, symboliczna warta ratowniczych zastępów. Gościem bytomskich górników był Lech Wałęsa. Przewodniczący NSZZ Solidarność, jak zwykle tłumnie oblegany, przekazał pracownikom kopalń i innych zakładów górniczych serdeczne pozdrowienia od ludzi pracy Wybrzeża i całego kraju. W wielu kopalnianych cechowniach odbyły się uroczyste nabożeństwa ku czci świętej Barbary, od wieków patronującej ludziom górniczej pracy. W czasie uroczystości odczytano list, jaki do polskich górników z okazji ich święta skierował papież Jan Paweł II.
Drodzy górnicy, łączę się z wami w dniu świętej Barbary, która jest waszą umiłowaną patronką, a dzień 4 grudnia jest jej święto, jest także i waszym świętem. Polecam Bogu w tym dniu za wstawiennictwem świętej Barbary was wszystkich, waszą ciężką pracę, wasze rodziny oraz całą umiłowaną ojczyznę waszą i moją. Ażeby z tej waszej trudnej pracy rosło w niej nowe życie i umacniało się wspólne dobro wszystkich rodaków. Niech opatrzność Boża strzeże was, gdy zjeżdżacie do kopalń, czy też jesteście przy innych stanowiskach pracy. Cieszę się, że wszędzie tam niesiecie z sobą szczególną cześć dla świętej Barbary. Wszystkich was błogosławię i pozdrawiam tym pięknym staropolskim, a zarazem waszym górniczym pozdrowieniem. Szczęść Boże. Watykan.